Hejo, hej, widzowie, z tej strony Diaxy kropka P L i, i witam was w drugim odcinku serii od zera do milionera na trybie SkyBlock na serwerze stormcraft kropka p l. I dzisiaj chciałabym zrobić, powiększyć farmę trzciny i zrobić mniejszą farmę dyń. Farmę dyń i od razu mówię, że to jest odcinek. Nie patrzcie tu na tą datę, jakby, jak wam to pokażę. Naprawdę. Na tą datę. T, E, gdyż, no po prostu to jest ten sam dzień, co odcinek pierwszy będzie. No ale jak mówiłam, wyjeżdżam i odcinki są nagrywane na zapas, więc e, jutro wleci odcinek pierwszy, a później po prostu za dwa dni wleci odcinek drugi. Możesz wchodzić internet sobie też... Co? Nie wiem, co mi się tu wyświetliło, ale okej, jakby nie mam z tym nic do problemu. E, dobra. Wyrównam to sobie i zasadzę dynię. A ja zrobię kaktusiarkę i patrzyłam. Piasek nie ma grawitacji. Też ma grawitację. Ja nie lubię, jak piasek ma grawitację. Gdyż wtedy muszę robić taką farmę, która jest mega skomplikowana. To znaczy, nie jest jakoś mega, mega skomplikowana. No ja po prostu nie lubię robić bardzo. E, no bo jakby ona dużo czasu zajmuje. A ja jak robiłam na przykład jednoczankową farmę, farmę to, to byłam maks piętnaście minut i ja już miałam to zrobione. No a wiadomo, w tym będę musiała robić większe farmy i tak dalej. A więc jak widzicie, moja wyspa ma, jest już trochę rozbudowana. E, ma już, no ma już na przykład dużo dirta. Dużo jest płaskości. I ogólnie ja lubię, jak jest płaski teren, a nie lubię, jak jest za bardzo płaski teren. I teraz to na pewno nikt zbytnio nie rozumie. Znaczy chyba tylko budowniczy to zrozumieją, jak jest płaski teren, jest za bardzo płaski.
W ogóle nie wiem, co to w ogóle tutaj ma być. Ten sklep. I te... O, wyłączył mi się caps lock. I teraz naprawdę mam nadzieję, bo jak, ja jakby teraz wydaję swoje sto dolków, by kupić nasiona dy-, dyni. A, myślałam, że mi nagrywanie wyłączyła, to, to nie nagrywanie, tylko A F K. Cyk, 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 cyk. O! I prawie bym zrobiła sobie, sobie cztery motyki. <laughs> Oszukałam system. Rośnijcie szybko roślinki, gdyż nie mamy całego dnia. To nie wiem, po prostu matematyk. Idealnie wszystko zrobiłam. Okej, tu mi się za chwilę teraz zrobi. Dużo tu w ogóle po prostu wspomnę. <clears throat> Powiem tak, na pewno zainwestujemy sobie niedługo w spawner. Dlatego, że jakby a, a, zabójca grabujemy trzysta pięćdziesiąt świń. Mam dwadzieścia pięć tysięcy. Sam spawner tych świń kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, więc jakby po pierwszym już nam się to zwróci. Trzcina nam urosła. Jest. To nam rośnie, to nam rośnie. Nie wiem, mi się dziwnie wydaje, że to jest taki wyższy random tick speed. Czy to jest teraz random tick speed? Kto ogarnia komendy, ten wie. I nie powiem. Nie no, żart powiem. E, ten. Jest coś takiego, że jakby szybciej wam rośnie zboże, o, bo na przykład to nie jest normalne, że tak szybko wam zboże urośnie. Naprawdę, bez jaj. O. A tą małą wysepkę zainwestujemy jak niej zboże. Tylko dirt mi się skończył. Muszę wydać hajs. Ile? Muszę wydać swoje dobrze zarobione pieniądze, których wcale nie dostałam na start. Wcale, bo po co? I kupić sobie dirta.
I celem na dzisiejszy odcinek, nie wiem czy mówiłam, pewno mówiłam, ale nie, to właśnie odbudowanie tych farm. I ogólnie... <sighs> Zapomniałam. Ogólnie to w kolejnym odcinku już tej serii już bym jednak chciała... X D. Chciałabym już jednak mieć mniej więcej wyrównany ten teren, a więc w dzisiejszym odcinku pewno skopiemy to. A w kolejnym odcinku zajrzę pod spód i zobaczę, co jest pod tą wyspą moją. Bo ja nie oszukuję, naprawdę nie wiem, co jest pod tą wyspą. Aha, moderator sobie wbił, napisał siema, ja tylko na chwilę. I dobranoc chwilę później. Mądre. Kurde, szkoda, że nie ma
Ogólnie to ja z przeszłości i nie wiem, jakim cudem ja odkryłam komendę zadania, więc.
tego. Coś tam jest. Mówię, szkoda, że nie ma zadań. Diament? Nie zrozumcie mnie źle. Ja naprawdę nie wiem, skąd się tu wziął diament. I kaktus. Tak. I kolejny. Nie, to na pewno jest to podwyższone, to by mi tak szybko nie rosło. I teraz nie zrozumcie mnie źle albo inaczej. Tak mówię, gdzieś wiem, jak te kaktusy wolno rosną. Naprawdę nie chcecie wiedzieć, jak, jak to, to coś wolno rośnie i tamto też. Ej, kupię bambusy i zostanie mi tylko czterysta dolków, ale te bambusy to jest moja inwestycja. Gdyż no te bambusy dużo dają. Naprawdę dużo dają. I zobaczymy, jak to się sprawdzi, a jak, a mówię, jest podwyższony random tick speed, no to one będą szybciej rosły jeszcze. Fajnie, fajnie. Sprzedam sobie diaksa za pięćdziesiąt dolków. To jest naprawdę jak na ten czas dużo. Bardzo dużo dla nas. O, bambus.
Sklep. A no tak, jednego nie sprzedam. Zapomniałam. Dobra, uch, tylko nie po nasionkach. Szybko wykopię tą dalszą część. To nie jest normalne, że one tak szybko rosną. Naprawdę Minecraft jest dziwną grą. To znaczy on jakby nie, nie jest dziwny, tylko jest nielogiczny kompletnie. I dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobiła serię, kiedy Minecraft jest kompletnie nielogiczny. Czy wolicie serię shortów z tego? X D. Eee, ben... Naprawdę dużo rzeczy się znajdzie z tego Minecrafta totalnie nielogicznego. I wtedy jakby nagram coś z tego Minecraft totalnie nielogiczny i wstawię, bo to jest szybka piłka. Szybka piłka na początku trzeba znaleźć też w necie. To znaczy ja umiem kilka w pamięci, po na przykład <clears throat> kowadło i piórko. I pewno i wiecie, o co mi chodzi, a jak nie, to nie powiem. Nie powiem, chyba że w montażu powiem. Na ten moment na pewno nie będę mówiła. No tak, pierwszy... Aha, jeszcze jeden poziom. A więc ja się w tym momencie z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.